Siema, dzisiaj pokażę, jak zrobić spraya do CS-a. No to zaczynamy. Włączamy Highlight Logo Creator version 1.0 non-beta. Ten. Do robienia sprayów. Klikamy Open. Tutaj. I bierzemy nasz ulubiony obrazek. Klikamy Auto Size, Resize, Max, Max. Potem zaznaczamy te dwa, Counter Strike i Save it to. Wciskamy te trzy kropki. Tutaj mamy napis. Zapisujemy go na pulpicie. Make what. Potem dopisujemy ten. Zapisujemy na pulpicie i wykreślamy l. Potem zapisujemy na pulpicie i make what, zapisujemy. Wyłączamy, mamy tutaj te trzy pliki. Wciskamy wytnij i wkładamy do naszego folderka z CS-em. Zaraz wam pokażę. I wklejamy właśnie tutaj. To będzie w CS Strike. Wciskamy X i włączamy CS-a. Zaraz zaprezentuję, jak działa spray. Dobra, już się nam ładuje. Chwilowo mi się zaciął. Wybiorę inną mapkę. Sorry za te problemy. Ale w każdym razie to tak działa, że to wybieramy obrazek, zapisujemy te pliki tutaj i wszystkie tutaj, potem wciskamy wytnij I do naszego folderka z CS-em. Tutaj. Dobra. Dzięki, narka.